Witamy serdecznie. Przed Państwem kabura. Kabura kydeksowa stworzona pod model pistoletu Walther P P. I nasz zakup szedł w kierunku tym, aby ta kabura spasowała nam do pistoletu węgierskiej firmy F E G, model A P sześćdziesiąt sześć kaliber siedem sześćdziesiąt pięć Browning. Jak wiadomo, ten model, który Wam zaraz pokażę, jest to model wzorowany na Waltherze, więc zaryzykowaliśmy zakup, że będzie pasowało. To zaraz się oczywiście okaże. Tak zobaczycie sobie, jak ta kaburka jest zrobiona. Tu mamy takie tuleje gumowe. Oczywiście możliwość dociągnięcia regulacji, aby szybciej się, mocniej tu dokonywały tego zacisku. Wówczas będziemy mogli sobie kontrolować docisk kabury do pistoletu, tak żeby było optymalnie. Tu tak samo, tak samo regulacja. Klips bardzo mocny, więc nie martwcie się, że Wam tam coś będzie, bo widzicie, dość dużo trzeba użyć siły, żeby go w ogóle od, od, odchylić, więc będzie dobrze przylegał do paska. Sama kabura bez broni, jak, jak, bo to jest kabura wewnętrzna, też warto powiedzieć. Sama ta kabura, jak jest założona, jak ją testowałem, te, to wyżłobienie jednak, przynajmniej w moim przypadku, przy jakimś skłonie, schyleniu się jest jednak odczuwalne. Natomiast wraz z pistoletem idealnie się, idealnie się ją nosi, nie czuć w ogóle tego, tego występu. Ok, w takim razie zaczniemy może od pistoletu. Właśnie to jest ten model A P sześćdziesiąt sześć siedem sześćdziesiąt pięć Browning. Sprawdzimy sobie, czy jest bezpiecznie. Komora jest pusta, strzał kontrolny. I teraz tak. Ok. Zobaczycie sobie, jak to, jak to się prezentuje. Jak widzicie Państwo, wchodzi idealnie. Idealnie. Nie jest to, nie jest to ogólnie duży pistolet. Jeżeli ktoś ma potrzebę noszenia broni i lepiej się z tym czuje, no my akurat takiej nie mamy. Natomiast jak gdyby była, to jak widzicie, nie jest duża. W porównaniu widzicie, na, na mojej całej ręce się cały zestaw mieści.
Ten występ, o którym Wam mówiłem, praktycznie nie gra roli, bo on tu ładnie się komponuje z bronią. Troszeczkę mamy tu wystającego elementu, ale to też nie jest żaden problem. I powiem Państwu szczerze, że do Fega A sześćdziesiąt sześć nawet troszkę siły trzeba użyć, żeby go teraz wyciągnąć. Jest idealny. Jest idealny. Polecam ten model, jeżeli, bo tak jak wiecie, Walthery P P jednak trzymają mocno cenę obecnie na rynku. Natomiast Fega można sobie powiedzmy za około między osiemset a tysiąc złotych już w takim bardzo dobrym stanie znaleźć na rynku. Myślę, że to jest fajnie, fajny, fajny sposób dla kolekcjonerów, jeżeli podoba im się ten, tego typu broń i chcą, chcą coś takiego mieć u siebie. Oczywiście poszukajcie sobie w internecie te kabury kydeksowe. Tak jak mówię, do Fegów pasują idealnie. No do Walthera wiadomo też będą pasowały, no bo one są pod niego robione. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.